Siemka, tu Pablo z GDINA Surf Crew. Jesteśmy w miejscowości w Tamraght w Maroku, gdzie zimą organizuję surf campy. A dzisiaj zapraszam Was na odcineczek, który nagraliśmy z chłopakami o lokalnych spotach tutaj w regionie Agadiru. Check this out.
Anza, legendarny spot, często odbywają się tutaj zawody, jest najbliżej Agadiru, wyeksponowany na swell, także jak nie ma w Taghazout czy w Tamra, to w okolicach dobrego swellu tutaj zawsze coś wchodzi. Fala jest to duży A-frame, też możliwość lewej fali oraz beach break, także bardzo fajny spot, dużo lokalnej społeczności.
Taghazout i okolice to nie tylko point breaki dla zaawansowanych surferów, ale też piaszczyste plaże dla zupełnie początkujących. Jednym z takich spotów jest Devil's Rock, na którym właśnie się znajdujemy. Zaraz obok na północ jest Krokro i Panorama, na południe jest K jedenaście. Wszystkie te spoty działają dość podobnie, przy swellach od pół do półtora metra wysokości i w schodzącym stanie wody. Panują tutaj odpowiednie warunki dla początkujących, więc jeśli przyjechaliście do Taghazout i chcecie uczyć się surfingu, na którymś z tych spotów będą panowały odpowiednie warunki.
Kolejny spot to Banana Point, blisko miejscowości Aurish, Tamraght też nie jest zbyt daleko. Świetna miejscowa, bo mamy tutaj skalisty klif, point break, fala na prawą stronę dla średnio zaawansowanych, ale mamy też beach break i tam świetnie poradzą sobie osoby, które zaczynają dopiero od zera. Można tu pływać na wszystkich stanach wody, ale najlepsze będą te pośrednie.
Jesteśmy na Anchor Point, niekwestionowana legenda marokańskiego surfingu. Działa praktycznie przy każdym rozmiarze. No i pływa się też gdzieś tam między mid tide'em a low tide'em. Niestety jakby w parze z tym, że to jest popularny spot, idzie to, że tutaj jest już zawsze od paru lat spory crowd, także trzeba sobie to wziąć pod uwagę. To jedna z tych miejscówek, gdzie, gdzie ludzie wchodzą po ciemku, a w line-upie już dziesięć osób siedzi. No i tyle, spot raczej dla zaawansowanych. Wejście ze skałki, także, także też trzeba być bardzo ostrożnym. Natomiast fajnej jakości fala, bardzo, bardzo długie prawe ramię produkuje. No i, no i tyle. Trzeba trochę uważać na lokalesów i na siebie samego. Natomiast good quality, my friend.
Siema mordy, jesteśmy na Killer Point, czyli kolejnym klasyku marokańskim. Killer jest dosyć blisko naszej chaty i blisko Taghazout. Jest to super spot, bo odbiera bardzo dobrze nawet najlepsze, największe swelle. Jego nazwa pochodzi od tego, że Killer Whales wychylają tu swoje łby i pokazują się w danym okresie roku. Nie wiemy w jakim, ale wierzymy lokalesom na słowo. Wchodzimy zaraz do wody. Piękne malownicze usytuowanie, z wody widać jaskinię. Piękna, prawa, długa fala. Mamy nadzieję na zajebiste przejazdy.
Dzisiaj pływaliśmy z Kapim na Camel Beach, tutaj niedaleko za Taghazout. To jest jedyny spot, który produkuje prawe tuby na piaszczystym dnie. Pływa się tutaj na low tide, głównie okolice low tide'u, no i, i spot odpala dopiero od dwóch metrów swellu, powyżej dwóch metrów swellu, wtedy w setach tak naprawdę fale są jeszcze większe, no i można dostać spory łomot, także don't do this at home. Jesteśmy na Drakuli, to kolejny spocik na trasie od Taghazout do Tamri. Raczej dla osób, które już się swobodnie czują na wodzie, może być nawet lekko niebezpiecznie. Raczej na low tide działa. Trzeba mieć na uwadze, że zawsze tutaj jest ze dwa razy więcej niż w Taghazout. No i można sobie łatwo pociąć stopy, więc chyba dlatego taka wymowna nazwa z tym Drakulą. Jak widać na załączonym obrazku, to fala na Drakuli jest raczej gruba i mozolna, ale na pewno nieodpowiednia dla beginnersów, no nie? Także przemyśl to dwa razy, zanim się wybierzesz na pływanie.
Pokażemy Wam spot tylko dla zaawansowanych. Jest to Boilers, miejsce, które zawdzięcza swoją nazwę części wraku statku, czyli takim kotle, czy tam bojlerze, który po prostu spoczywa w wodzie. Zaraz przy tym, przy tej części statku jest wyjście na line-up, to tam wskakujemy do wody i padlujemy na miejsce. Należy pamiętać o tym, że najlepsze fale tutaj są na low tide oraz pływając tutaj powinniśmy mieć ze sobą buty, dlatego że jest tutaj mnóstwo jeżowców. Salam alejkum. Spot kolejny, tym razem Tamri. Znajdujemy się tutaj dlatego, że wszystkie okoliczne spoty dzisiaj nie działają. Jest to spot, który działa zazwyczaj przy malutkich swellach, dlatego że jest mocno wyeksponowany na północny zachód. Jest to typowy beach break, są tu lewe i prawe breaki. Dość łatwy spot, nie ma tutaj żadnych skał, niebezpieczeństw, więc przyjeżdżają tutaj i początkujący, i średnio zaawansowani, jak i advansi. Zatem jeśli przyjechaliście do Taghazout i nie ma akurat fal, to zawsze możecie przejechać się do Tamri i popływać tutaj na tych breakach, które widzicie za mną.
Witamy wszystkich na mistycznym spocie Imsouane. Jest to cypel dzielący się na trzy spoty: The Cathedral, The Reef i The Bay. Dostosowany jest do każdego poziomu umiejętności surferów. Powody, żeby tutaj przyjechać, to na pewno mistyczna, jedna z dłuższych fal e, takich Malibu Wave w Afryce. Prawa, e, naprawdę długa i to jest taki święty graal tego miejsca. Niemniej jednak czasami jak w okolicach e, Tamraght czy Taghazout e, bardzo mało wchodzi, to wtedy się jedzie tutaj, żeby wykorzystać jeszcze spoty takie jak Cathedral. On się dzieli tak naprawdę na trzy sekcje. Jedna to jest taki point break z tamtej stronie zewnętrznej skały, środkowy taki beach break i tutaj jeszcze bliżej tego reef jest taka troszeczkę też mocniejsza fala, a tutaj w tej wewnętrznej stronie mamy, mamy The Bay. Także tak to wygląda.